Witam Was bardzo serdecznie. Przypomnijmy, że argument, dla którego funkcja przyjmuje wartość zero, nazywamy miejscem zerowym tej funkcji. Inaczej mówiąc, argument x jest miejscem zerowym funkcji f, gdy f od x jest równe zero. Postać kierunkowa naszej funkcji liniowej jest zapisana w taki sposób, to y równa się ax plus b. Zatem, aby policzyć miejsce zerowe takiej funkcji, należy rozwiązać równanie ax plus b równa się zero. To miejsce zerowe, moi drodzy, będzie znajdowało się tutaj, jeżeli chodzi o interpretację geometryczną wykresu tej funkcji. No i to będzie punkt przecięcia z osią x-ów. Jeżeli chodzi o punkty przecięcia z osiami układów współrzędnych, to warto zapamiętać takie dwie propozycje, w jaki sposób te punkty możemy sobie policzyć, w jaki sposób możemy policzyć współrzędne tych punktów. A mianowicie punkt przecięcia wykresu funkcji z osią O X. Tutaj zapamiętajcie, że we wzór należy w miejsce y podstawić zero. Jeżeli chcecie policzyć punkt przecięcia wykresu funkcji z osią y, to zero musicie podstawić w miejsce x. Tutaj y, łatwo to zapamiętać, bo jest zawsze odwrotnie. Jeżeli z osią x, to pod y podstawiamy zero, jeżeli z osią y, to pod x. Jeżeli chodzi o wykres, to te punkty, y, punkt przecięcia z osią x jest tutaj, a punkt przecięcia z osią y będzie tutaj. Punkt przecięcia z osią y, swoją drogą już wcześniej mówiliśmy sobie, możemy wziąć z wyrazu wolnego, tak, z tego współczynnika liczbowego, bo wiemy, że ten punkt przecięcia to będzie punkt o współrzędnych zero i b. A te nasze punkty, które podaliśmy wcześniej za pomocą naszych zdań, będą miały współrzędne a, na x ten x, który wyliczymy, a na y zero. Punkt B, na x zero i jakiś y, który uda nam się wyliczyć. Swoją drogą ten y będzie równy wyrazowi wolnemu. Oblicz miejsce zerowe podanej funkcji oraz współrzędne punktów przecięcia wykresu tej funkcji z osiami układów współrzędnych. Narysuj wykres funkcji.
Jeżeli będziemy znali punkty przecięcia z osiami układów współrzędnych, to będziemy znać dwa punkty, które nam wystarczą w zupełności, o ile są oczywiście dobrze policzone, do tego, aby narysować wykres tej funkcji. Pierwsza funkcja, którą się zajmiemy, to funkcja f od x równa się minus x plus siedem. Jest ona zadana takim wzorem. Pamiętajmy, że to f od x możemy sobie napisać jako y, bo to można stosować wymiennie, czyli y równa się minus x plus siedem. No i mamy policzyć miejsce zerowe, czyli tak naprawdę mamy policzyć punkt przecięcia z osią x'ów. Czyli pierwsza sprawa, tak w skrócie napiszę sobie, że jest to punkt przecięcia z osią O X. Pamiętamy, że jeżeli punkt przecięcia z osią O X, to na y powinno być zero. Zatem zero zamiast tego y równa się minus x plus siedem i rozwiązujemy, przenosząc sobie na drugą stronę. Dowiedziałam się, że x jest równy siedem, to jest moje miejsce zerowe. I od razu punkt przecięcia z osią x, na x wyliczone siedem, a w miejsce y wstawiłam sobie zero. I po drugie, punkt przecięcia z osią O Y, to wtedy na x powinnam wstawić zero, tak? Też tak skrótowo tylko. Czyli y równa się no minus zero, bo wstawiam w to miejsce, to oczywiście nie ma znaczenia, to i tak zero, czyli y równa się siedem, czyli punkt przecięcia z osią y na x zero, a na y siedem, co się oczywiście zgadza z tym, współrzędna y tego punktu musiała się powielać z wyrazem wolnym. I teraz rysujemy wykres. Na wykresie zaznaczamy punkty, które wcześniej policzyliśmy. Czyli punkt A to będzie dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem, zero i punkt B zero, siedem, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I mam już dwa punkty, przez które przechodzi wykres tej funkcji. I jest to wykres funkcji y równa się minus x plus siedem. I ponownie zacznę od policzenia miejsca zerowego, a co za tym idzie, będę od razu znała punkt przecięcia z osią x.
W miejsce y muszę wstawić zero. Pomnóżmy całe równanie razy sześć, aby pozbyć się mianowników. To jest moje miejsce zerowe, a punkt przecięcia na x jedna druga, na y zero. Punkt przecięcia z osią y to na x zero, czyli y równa się minus jedna trzecia razy zero plus jedna szósta, czyli punkt przecięcia z osią y to zero i jedna szósta. Tutaj, moi drodzy, to liczenie punktu przecięcia z osią y, ponieważ my już wiemy, że należy sobie wziąć ten punkt, jego współrzędną y z wyrazu wolnego, jest troszeczkę na wyrost, ale chciałabym, abyście się do tego przyzwyczaili, dlatego że te punkty przecięcia z osiami układów współrzędnych w każdej funkcji możecie w ten sposób policzyć. No a w niektórych funkcjach nie będzie to takie podane wprost. Zatem tutaj, moi drodzy, żeby było mi łatwiej zaznaczyć, no to powiedzmy, umówimy się, że jedna jednostka jest co sześć kratek. Czyli tutaj dwa, cztery, tu jest jeden, czyli co trzy kratki by było jedna druga. Wtedy w jednej kratce jest jedna szósta. No i zaznaczmy. Punkt A to jedna druga i zero. I punkt B to zero i jedna szósta. Mamy już dwa punkty, dzięki czemu możemy narysować wykres tej funkcji. I ta funkcja to y równa się minus jedna trzecia x plus jedna szósta. Dziękuję bardzo.